Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Jestem w Kuala Lumpur i dzisiaj będziemy testować uliczne jedzenie. Odwiedzimy lokalne knajpki, spróbujemy malajskich potraw. Jeśli chcecie wiedzieć, gdzie dobrze zjeść w tym mieście, zostańcie ze mną. A ja mam na imię Hubert i witajcie na moim kanale.
Dzisiaj pokażę Wam miejsce, gdzie kuchnia to nie tylko jedzenie, to walka smaków, zapachów i tradycji. Kuala Lumpur, miasto, gdzie Malajowie, Chińczycy i Hindusi żyją obok siebie i gotują lepiej niż gdziekolwiek indziej. To tutaj trafiliśmy, żeby spróbować legendarnych dań, poznać ludzi i spocić się jak szczury w tropikach. Wbijamy się w sam środek smakowego bałaganu, gdzie pot leje się jak sambal, a każdy kęs może zmienić ci dzień, albo żołądek, albo jedno i drugie. Kuala Lumpur to nie tylko wieżowce i szklane biurowce. Rzucamy się od razu na Kampong Baru, dzielnica jak kapsuła czasu. Drewniane domy, meczety, a między nimi warungi, które od pokoleń serwują śniadanie narodowe nasi lemak.
Jesteśmy w lokalnej knajpce, gdzie podają nasi lemak, czyli najbardziej tradycyjną potrawę malajską, którą się je w porze śniadaniowej. Jest to potrawa, która ma wiele odmian, ale podstawą jest ryż, który jest gotowany w mleku kokosowym. Do tego są jajka, liście pandanu, ostry sos, orzeszki prażone. Spróbujemy. Zobaczcie, ile tutaj jest ludzi. Jest to naprawdę popularna knajpa w tej części Kuala Lumpur.
Wygląda niepozornie, ryż, liść bananowca, trochę sosu, ale środek to jak zderzenie smaków. Kremowy kokosowy ryż, ostre sambal, chrupiące anchois, jajko, ogórek, orzeszki, czasem kurczak, czasem ośmiornica.
Próbujemy to. Uważajcie, ten ostry sambal jest bardzo ostry, mega ostry. It's okay? Czyli e, chyba dobrze jem. Mm. Sam ziemniak jest e, fajnie zrobiony. Mm. Do tego w środku jest taka chrupiąca skwarka. Mm. Lekko słonawy. Ryż ma bardzo przyjemną teksturę, jest taki sypki, dobrze ugotowany, a do tego ten ostry sos i fajnie, fajnie jest z tym, z tym ryżem, bo do, gotowany jest w mleku kokosowym, więc daje, daje, daje też taki fajny, słodki smak. Kurczak, jak widzicie, jest też, widać, bardzo e, soczysty, fajnie upieczony, z, ze chrupiącą skórką.
Każdy tu mówi, że ich babcia robi najlepszy nasi lemak, więc przetestowaliśmy ten, który ludzie polecają od pokoleń. Nie wiemy, kim była babcia, ale wiemy, że miała talent.
Tutaj kurczaczek zjem razem z Mm, z ziemniakiem. Dodam troszeczkę suszonej rybki. Oczywiście sos to podstawa. Kurczak jest idealnie wypieczony. Nic więcej tutaj nie mam do większego powiedzenia o smaku. Jest soczysty, jest chrupiący, jest po prostu idealny. Do tego chrupki, lekko marynowany ogórek słodki. Coś taki podobny do naszych polskich małosolnych ogórków. Jest to najbardziej tradycyjne danie w tym kraju, które się, jak już wcześniej wspomniałem, w porze śniadaniowej. Jest to obowiązkowe, obowiązkowa potrawa do spróbowania. Jest naprawdę bardzo dobra.
Upał i powrót trzydzieści pięć stopni, wilgotność jak w saunie, trzeba było chwilę odpocząć, zanim padniemy na środku ulicy. Po lunchu w Kampong Baru szybki reset w hotelu. Woda, klima, chwilę ciszy i lecimy dalej. Wracamy na wieczorną zmianę. Jalan Alor, ulica, która za dnia śpi, ale nocą zamienia się w gastrofest. Na początek spróbujemy lokalnej wersji popularnych w wielu krajach Azji szaszłyków satay.
Pierwszy jest z wołowiny, drugi z kurczakiem, trzeci z jagnięciny. Do tego sos słodko-ostry z dodatkiem orzechów. Jest to bardzo popularne danie i na, praktycznie na każdym markecie, czy nocnym, czy dziennym, znajdziecie sataje.
Noodle with beef, okay.
Mm. No.
I think it was this way.
Idealnie wygrillowane, bardzo mięciutkie, soczyste mięsko mm, z tym sosikiem orzechowym, do tego słodkość, lekko pikantność.
Ginger onion beef.
Mm. Marynowany ogórek.
For one person. I would like the ginger onion beef.
Przyjemne, jest to przyjemne. Drugi z kurczakiem, też idealny kurczak.
And some beer.
Bardzo fajnie zamarynowany, soczysty.
Tiger works, yes.
Czuć aromat tego grilla całego. Jagnięcina, jedno z moich ulubionych mięs. Też idealnie tłuściutka, fajnie zgrillowana, soczysta jak kolejne, jak wcześniejsze mięsa. To jest bardzo fajny, fajny barbecue.
Potem mee goreng, smażony makaron z jajkiem, warzywami, czasem krewetkami. Kolejny to kurczak zawijany w liście pandanu, gotowany, pachnie obłędnie i coś dla mnie, kraby, duże, smażone, pikantne, pieprzne, genialne.
Mee goreng, czyli pszenny makaron z krewetkami, z dodatkiem chili. Do tego są kiełki soi i oraz roztrzepane jajko smażone na gorącym tłuszczu.
Mm. Makaron idealnie um, ugotowany. Do tego ta fajna ostrość, chrupkość krewetki. Wow, jest bardzo ostre. Uff. Na początku wydawało się trochę słodkie, a teraz jest... Nie wiem, czy widzicie, ale generalnie płynie już ze mnie, bo jest taka wilgoć tutaj. Do tego jeszcze te, te ostre przyprawy potęgują to, że człowiek się poci. Bardzo dobre, ale mega pikantne danie. Trzeba tego spróbować.
Kolejny to kurczak zawijany w liście pandanu, gotowany, pachnie obłędnie.
Pandan chicken. Liście pandanu, pamiętajcie, nie jemy te, tych liści, żeby wam do głowy nie przyszło, bo są bardzo e, takie szorstkie i mogą wam pokaleczyć język. Tak to, tak to wygląda. Jest taki poszatkowany kurczak z dodatkiem też sosu zapewne słodko-kwaśnego. Mm. Chrupiąca, idealna skórka. W środku bardzo dużo imbiru. Jest to mocno aromatyczny smak. Do tego ten słodko-kwaśny, ostro sos. No i bardzo fajną robotę. To jest fajne.
I coś dla mnie, kraby, duże, smażone, pikantne, pieprzne, genialne.
Zobaczcie, jaki piękny krab. Krab jest e, przygotowany w czarnym pieprzu. Dostajemy rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. E, nie mamy do tego żadnych chusteczek nawilżających. Brakuje jeszcze troszeczkę takiego śliniaczka, żebyśmy mieli czyste ubrania. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Cały krab. Dobra. Jestem pewien, czy dobrze mi się uda przyciąć go. A tak pięknie poszło. A zobaczcie na to mięso. Uwielbiam seafood, uwielbiam owoce morza. Wow. Ale muszę się do niego dostać. Do tego ten sos cały. Mm. Nie, no idealnie. Mięsko jest e, tak mięciutkie. Mm. Ten aromat pieprzu czarnego nie jest zbyt mocno pikantny, ale też daje taką fajną, lekką słodycz, ale jest mocno na patelni mm, przypieczony ten pieprz, więc daje też taką fajną chrupkość i taki smak węglowy trochę. Pierwsza klasa.
Do tego jeszcze warzywka, marchewka, um, oczywiście chili. E, widzę jeszcze mm, paprykę. Super. Obowiązkowe danie, jak jesteście w Malezji.
Rozkminiamy, co dalej zjeść, a tu dosiada się Michał, Polak, mieszkający w Szwecji i aktualnie w delegacji. Sympatyczny gość. Zaczynamy jeść razem i tak do końca wieczora. Wybór: satay kambing, jagnięcina w przyprawach, czosnku, słodkiej soi, grillowana na węglu, tłuste, chrupiące, soczyste mięso.
Chodząc po markecie nocnym spotkałem Michała. E, Michała Polaka, który mieszka w Szwecji od piętnastu lat.
piętnaście lat.
piętnastu lat i tak sobie e, się skumplowaliśmy i stwierdziliśmy, że popróbujemy wspólnie razem e, tych tu malez-, ma-, malezyjskich, e, malejskich e, przysmaków. Jest to jagnięcina grillowana z sosem z czarnego pieprzu. Jest taki sos bardziej pieczeniowy, ale już na, na, pierwszy, na pierwszy rzut oka widzę, że jest jagnięcina bardzo mięciutka, bo wykałaczka wbiła się bardzo łatwo. Próbujemy.
Na zdrowie. Bardzo delikatna i miękka.
Ale, ale ostra.
Mm.
Na początku, na początku słodkie, ale później jest bardzo ostre.
Ale mięso jest bardzo, bardzo delikatne.
Wcześniej bardzo delikatne, bardzo e, rozpływające się w ustach, e, ale też ma fajną taką e, kruchą teksturę, jak, jak kaczka można by było powiedzieć, krucha kaczka. Ale to jest chyba też zasługa tego, że jest bardzo długo tutaj grillowana, jak wcześniej widzieliście. Ale sam sos na początku słodki, ale później daje takiego kopa, nie?
Mhm.
Dobra. Mamy tu kawałki e, mięsa i kawałki mm, samego tłuszczu. E,
Ale ta ostrość też tylko na początku uderza. Już później jak zjadasz drugi, trzeci kawałek, to już się tak przyzwyczajasz do tej ostrości.
tak, a później już się tak. Tak. No i słodycz.
Jest jakby słodkie z ostrym.
Aha. Ale szybko jakby mija.
Mhm.
Nie jest to, nie jest to pieprz seczuański.
No nie, <laughs> nie, to nie jest pieprz syczuański.
<laughs> To nie jest to.
Na koniec czas na słodkie, malezyjskie kokosowe przysmaki.
Wygląda ciekawie, ale jest to deser dość taki sypki z naturalnego kokosa. Jest bardzo gorący. Mm. Mm.
Bardzo słodki, przez to, że ma tutaj bardzo dużo brązowego cukru. Sama robot kokosa. Mm. Zresztą jak przeważnie jak wszystkie mm, azjatyckie desery są bardzo słodkie, ale ten jest naprawdę bardzo dobry. Jestem zaskoczony. Próbuj.
Mam próbować?
Próbuj, przynajmniej wiesz.
Już, już, już mi opisałeś, to kurczę, teraz mogę próbować.
No.
<laughs> Że już mi opisałeś, to mogę próbować.
No.
Hmm. Aż tak słodki chyba nie jest.
Dobra, no. Słodki.
Na koniec najważniejszy test. Durian, podobno najbardziej śmierdzący owoc świata.
Nie wiem, po co nam te rękawiczki dali, ale wydaje, wydaje mi się, że będzie po prostu zapach e, rąk utrzymywał się przez długi czas.
Ja też, ja też nie wiem, ale chyba... Wolisz tego bardziej żółtego, czy mniej żółtego?
E,
Ja, to ja łapię tego.
obojętnie.
Jak to się je w ogóle?
Normalnie, tak.
Po prostu tak? No dobra, no to lecimy.
Znaczy generalnie
Nie ma jakoś nieprzyjemnego zapachu.
dla mnie pachnie, dla mnie pachnie to e, takim czymś pieczonym. E, jakby takim tłuszczem pieczonym. Dobre to jest.
Bardzo miękkie, puszyste,
No. Kremowe.
kremowe.
Ale nie powiedziałbym, że to jest jakby, że to aż odrzuca jakby, nie?
Nie. Znaczy dość specyficzny ma smak.
Mi przypomina trochę mango.
Trochę tak.
I tekstura, tekstura jest trochę też taka... Mm,
Ale to jest bardzo kremowe.
no.
Nie powiem, żeby odrzucało.
Nie. Nawet, nawet zapach ten. Nie wiem jak jest, ale generalnie mm, jak e, na ulicach bardzo czuć e, durianem, ten akurat nie, nie śmierdzi, nie? No, jest dobre to jest.
Ani trochę.
Spróbowaliśmy też duriana w wersji smażonej. Z wierzchu zwykłe ciastko i wcale nie śmierdział, jak większość to przedstawia. Albo nasz nos się poddał, ale smak kremowy, słodki, z jakimś cebulowym twistem. Trochę jakby ktoś zrobił ciasto z banana i cebuli.
Jak będziecie w Azji, w, w miejscach, gdzie durian jest bardzo popularny, często w hotelach jest na przykład zakaz e, jedzenia duriana w pokoju. Jest.
Nie tylko, nie tylko w hotelach, też w wielu miejscach publicznych.
Dobre to.
No.
Nie? <laughs> Zdziwiony jestem.
Bardzo delikatne.
Fajna kremowa e, konsystencja w środku, ale w ogóle nie czuję duriana. Jest słodkie. E, sama panierka wiadomo jest chrupiąca, ale jest mega, e, jest tłusta mega, nie? Jest taka... E, ale nie czuć jakby tego takiego starego tłuszczu, to na pewno. To na plus, ale e, nie spodziewałem się, że będzie to takie...
Pyszne.
No, dobre.
Smakuje.
Zaczęliśmy od nasi lemak w miejscu, gdzie czas się zatrzymał. Skończyliśmy na ulicy, gdzie wszystko się gotuje naraz. Poznaliśmy ludzi, zjedliśmy za trzech i co najważniejsze, zrozumieliśmy, że jedzenie w Malezji to nie hobby, to styl życia i to taki, który da się pokochać od pierwszego kęsa albo znienawidzić, ale na pewno zapamiętać, bo jak raz spróbujesz smażonego duriana, to już nigdy nie spojrzysz na ciastka tak samo.
Jalan Alor Market, nocny market w Kuala Lumpur to idealne miejsce, żebyście zjedli tutaj prawdziwych regionalnych potraw malejskich. Jest tu naprawdę smacznie. Widzieliście, co spróbowałem. Niektóre rzeczy były smaczniejsze, niektóre były gorsze, ale naprawdę jest tutaj warto wpaść. Poznałem tutaj fantastycznego człowieka, Michała ze Szwecji. Było mi bardzo miło dzisiaj z nim próbować tych potraw. A ja lecę dalej. Widzimy się teraz w Singapurze, więc czekajcie na, na kolejne odcinki. Pozdrawiam.